Czujesz się bardziej zmęczony niż zwykle? Łapią cię SkurczeMięśni znikąd? Śpisz niespokojnie, zapominasz o prostych rzeczach albo odczuwasz niepokój bez wyraźnej przyczyny. Może się wydawać, że to po prostu starość. Ale co jeśli powiem ci, że to wszystko może być tylko wołaniem twojego organizmu o magnez, szczególnie po siedemdziesiątce? Większość ludzi to ignoruje i zaczyna brać leki, które tylko maskują problem. A prawdziwa przyczyna, niedobór tego minerału, wciąż narasta w ciszy, pogarszając samopoczucie z miesiąca na miesiąc. Dziś pokażę Ci siedem wyraźnych sygnałów, które daje ciało, kiedy zaczyna brakować magnezu. Ale co ważniejsze, dowiesz się, jak naturalnie odzyskać energię, dobre samopoczucie i spokój wewnętrzny, bez biegania po aptekach. Mam na imię Michał Nowak. Od kilku lat poświęcam się zgłębianiu relacji między naturalnym podejściem do zdrowia, procesem starzenia i odżywianiem. I im głębiej wchodzę w ten temat, tym bardziej widzę, że to właśnie te niepozorne detale, o których mało kto mówi, mogą całkowicie odmienić zdrowie osób po sześćdziesiątce. Ten materiał to nie straszenie, to spokojne, rzeczowe ostrzeżenie. Nie jestem lekarzem, ale na co dzień współpracuję z ekspertami, analizuję sprawdzone źródła i rozmawiam z dziesiątkami seniorów w całej Polsce. Ludzi takich jak ty, którzy borykają się z bólem, zmęczeniem, bezsennością i tą dziwną pustką, której nie da się łatwo wyjaśnić. Większość z nich słyszy, że to normalne w tym wieku, ale prawda jest taka, że bardzo często to nie wiek jest winny, tylko nasza nieuwaga wobec sygnałów, jakie wysyła ciało. A magnez to jeden z pierwszych sygnałów, jakie organizm stara się wysłać. Jestem tu po to, by pokazać Ci, jak te znaki rozpoznać. I co ważniejsze, byś zrozumiał, że możesz odzyskać witalność, lekkość w ciele i jasność umysłu dzięki prostym, naturalnym działaniom, które każdy może wprowadzić. Porozmawiajmy o bohaterze tego filmu, magnezie. To zwykły pierwiastek, ale absolutnie kluczowy dla funkcjonowania organizmu. I niestety z wiekiem jego poziom w ciele dramatycznie spada. Możliwe, że nigdy nie słyszałeś za wiele o magnezie. W końcu nie pojawia się w reklamach telewizyjnych ani na okładkach kolorowych magazynów, a jednak bierze udział w ponad trzystu procesach biochemicznych w organizmie. Tak, ponad trzystu. Od pracy mięśni, przez zdrowie kości, funkcjonowanie serca, równowagę hormonalną, aż po jakość snu i pamięć. Kiedy jesteśmy młodsi, organizm łatwo wchłania magnez z pożywienia, a częściowo też sam go magazynuje. Ale po sześćdziesiątce ta zdolność słabnie.
Jelita przestają działać tak sprawnie, nerki wydalają więcej magnezu, a leki, które bierze wiele starszych osób, diuretyki, leki na nadciśnienie, na zgagę, pogarszają jego przyswajanie. Nawet jeśli odżywiasz się nieźle, ciało może wchodzić w cichy stan niedoboru. Wtedy zaczynają pojawiać się problemy, ale nie przychodzą z etykietą „brakuje ci magnezu”. Przychodzą przebrane. Ból mięśni, który wydaje się czymś zwyczajnym. Ciągłe zmęczenie, które przypisujesz wiekowi. Problemy ze snem, które stają się normą. Subtelne rzeczy. Idziesz do lekarza i dostajesz receptę na niepokój, na ciśnienie, może coś nasennego, a ciało, które po prostu potrzebowało więcej magnezu, zostaje dalej zaniedbane. Nie, magnez nie rozwiąże każdego problemu, ale poważne badania pokazują, że znaczna część osób starszych cierpi na jego niedobór, często nie zdając sobie z tego sprawy. Co gorsza, objawy są tak powszechne i normalne, że rzadko kto łączy je właśnie z niedoborem tego pierwiastka. Zastanów się, miewasz skurcze nóg? Zdarzyło ci się obudzić z kołaczącym sercem bez wyraźnego powodu? Zauważyłeś u siebie dziury w pamięci, zaparcia? To wszystko są typowe oznaki niedoboru magnezu. A jeśli nic z tym nie zrobimy, mogą rozwinąć się w poważniejsze problemy. Zaburzenia rytmu serca, szybszy ubytek masy kostnej, przewlekła bezsenność, a nawet dezorientacja. Dobra wiadomość jest taka, że wszystko to można cofnąć. Czasem wystarczy wzbogacić dietę o produkty bogate w magnez. Orzechy, pestki dyni, kaszę gryczaną, warzywa liściaste. W innych przypadkach warto pomyśleć o odpowiedniej suplementacji. Już po kilku dniach, a na pewno po kilku tygodniach, wiele osób czuje wyraźną poprawę, bo magnez, nawet po siedemdziesiątce, osiemdziesiątce czy później, nadal ma kluczowe znaczenie. Nie tylko jako pomoc w aktualnych dolegliwościach, ale jako realna prewencja tego, co mogłoby się dopiero pojawić. I to właśnie w tym tkwi jego największa siła – zapobiegać zamiast leczyć. Dlatego zanim znów usłyszysz, że to normalne w tym wieku, zatrzymaj się na chwilę i spójrz z większą troską na ten niedoceniany minerał, bo może się okazać, że klucz do życia z większą energią, lepszą pamięcią i mniejszym bólem nie leży w kolejnej tabletce, ale w przywróceniu równowagi tego, co najprostsze i najbardziej naturalne. Skoro już wiesz, jak ogromną rolę odgrywa magnez w organizmie, szczególnie po sześćdziesiątym roku życia, pora byśmy przyjrzeli się siedmiu sygnałom, które twoje ciało może właśnie teraz wysyłać, a które niemal nikt nie łączy z jego niedoborem. Sygnał jeden. Nocne skurcze nóg i mrowienie kończyn. Obudził cię kiedyś w środku nocy silny skurcz łydki? Ten nagły ból, który wręcz wygina mięsień, jakby coś ściskało go od środka, to bardzo częsty problem u osób po sześćdziesiątym piątym roku życia, ale absolutnie nie powinien być uznawany za normalny dla wieku. To jeden z najczytelniejszych objawów braku magnezu. Magnez odpowiada za przewodnictwo impulsów między nerwami a mięśniami. Gdy jest go za mało, mięśnie stają się nadwrażliwe i reagują skurczami nawet bez powodu. Towarzyszy temu mrowienie stóp lub dłoni, szczególnie przy zasypianiu lub zaraz po przebudzeniu. Jeśli to zdarza się często, nie bagatelizuj. Zamiast sięgać po środki przeciwbólowe, warto sprawdzić, czy nie brakuje ci magnezu. To trochę jakbyś rozluźniał spięty mięsień od środka, nie siłą, lecz właściwym składnikiem. Sygnał dwa. Trudności z zasypianiem lub płytki sen. Leżysz w łóżku, ale sen nie nadchodzi. Albo zasypiasz, lecz budzisz się co chwilę, przewracasz z boku na bok, a rano czujesz się gorzej niż wieczorem. Taki płytki, przerywany sen to klasyczny objaw niedoboru magnezu, zwłaszcza u osób starszych. Magnez wspomaga produkcję neuroprzekaźników, takich jak GABA, które wyciszają UkładNerwowy i przygotowują ciało do regenerującego snu. Gdy go brakuje, organizm nie potrafi się w pełni wyłączyć, jakby ktoś zostawił zapalone światło w środku, które nie pozwala na głęboki odpoczynek. Wiele osób przez lata bierze tabletki nasenne, podczas gdy rozwiązaniem może być po prostu uzupełnienie magnezu. Sygnał trzy. Lęk, napięcie i przyspieszone bicie serca bez powodu. Czujesz nagły niepokój? Ścisk w klatce piersiowej, jakby coś wisiało w powietrzu? Ręce się pocą, serce bije szybciej, choć nic się nie dzieje. Taki stan lękowy, niespodziewany i niezrozumiały, może mieć związek z niedoborem magnezu. Magnez działa jak naturalny hamulec dla stresu. Gdy go brakuje, UkładNerwowy wchodzi w stan ciągłego napięcia. Zaczyna wydzielać adrenalinę i przyspieszać rytm serca nawet w spoczynku. Dla osób starszych to szczególnie niebezpieczne, bo ich układ krążenia jest bardziej wrażliwy. To, co wygląda jak napad lęku lub łagodna arytmia, może być cichym sygnałem braku minerału, który powinien chronić ciało od środka. Sygnał cztery. Chroniczne zmęczenie mimo odpoczynku. Śpisz długo, a mimo to budzisz się wyczerpany. Nie robiłeś nic ciężkiego, a każda czynność zdaje się kosztować ogromny wysiłek. Taki stan ciągłego braku siły, nawet po odpoczynku, jest często efektem niedoboru magnezu. Magnez jest niezbędny do wytwarzania energii w komórkach. Pomaga przekształcać pokarm w paliwo dla mięśni, mózgu i narządów. Bez niego elektrownie w komórkach, mitochondria, pracują z zakłóceniami. Rezultat? Ciało działa jak na wyczerpanej baterii. Zamiast sięgać po kolejną kawę, słodycze czy napoje energetyczne, wiele osób zauważa poprawę już po prostym zwiększeniu poziomu magnezu. Sygnał pięć. Problemy z pamięcią, koncentracją i tak zwana mgła umysłowa. Masz trudność z przypomnieniem sobie nazwisk, dat lub co chciałeś zrobić? Czytasz tę samą stronę książki po kilka razy, bo umysł się rozprasza? Takie objawy bywają tłumaczone wiekiem, ale mogą wynikać z braku magnezu. Ten pierwiastek wspomaga pracę mózgu, wzmacnia połączenia między neuronami, wspiera stabilność emocjonalną, poprawia koncentrację i opóźnia procesy starzenia się układu nerwowego. Badania wykazują, że niski poziom magnezu może prowadzić do przyspieszonego spadku funkcji poznawczych. Od czasu do czasu każdy coś zapomni. To normalne. Ale jeśli zaczyna to wpływać na codzienne życie i łączy się z ogólnym otępieniem umysłu, warto przyjrzeć się poziomowi magnezu. Sygnał sześć. Kołatanie serca i skoki ciśnienia. Czujesz czasem, że serce bije zbyt szybko, nawet gdy siedzisz spokojnie, a może twoje ciśnienie czasem nagle wzrasta bez wyraźnej przyczyny, choć te objawy przypisuje się najczęściej stresowi, wiekowi lub pogodzie, mogą one wskazywać na brak magnezu. Magnez pomaga utrzymać rytm serca i stabilizować ciśnienie krwi. A gdy jego poziom spada, naczynia krwionośne stają się bardziej napięte, a serce musi pracować ciężej, co prowadzi do skoków ciśnienia, kołatania i ucisku w klatce piersiowej. Wyrównanie niedoboru może zapobiec temu, by drobne objawy nie przerodziły się w poważniejsze schorzenia. Serce to mięsień i jak każdy inny mięsień potrzebuje magnezu, by pracować efektywnie. Sygnał siedem. Zaparcia i problemy z detoksykacją organizmu. Jeśli wypróżniasz się rzadziej niż trzy razy w tygodniu lub z trudem, to nie powinno być bagatelizowane. Zaparcia nie tylko powodują dyskomfort, spowalniają usuwanie toksyn, osłabiają przyswajanie składników odżywczych i mają wpływ na samopoczucie psychiczne. Magnez działa jak naturalny rozluźniacz mięśni gładkich w jelitach. Ułatwia perystaltykę i pomaga w naturalny sposób pozbywać się resztek, bez konieczności sięgania po środki przeczyszczające, które tylko maskują problem. Magnez nie wymusza ruchów jelit. On przywraca ich naturalny rytm. Uzupełnienie magnezu to jeden z najprostszych i najbardziej naturalnych sposobów na odzyskanie regularności, lekkości i komfortu w codziennym funkcjonowaniu. Rozpoznawanie sygnałów, które wysyła organizm, to ważna umiejętność, ale ich ignorowanie, co niestety robi wiele osób, może być początkiem bardzo niebezpiecznej drogi, bo ciało przez pewien czas sobie radzi, przystosowuje się, walczy o równowagę. Tylko że kiedy taki stan jak niedobór magnezu nie zostaje naprawiony, organizm zaczyna się buntować. I wtedy to, co wcześniej było tylko drobnym dyskomfortem, przeradza się w realny problem. Weźmy na przykład częste SkurczeMięśni. Mogą z czasem przekształcić się w bolesne napięcia, które ograniczają codzienne funkcjonowanie.
Delikatne problemy ze snem mogą zamienić się w tygodnie nieprzespanych nocy, odbijając się na odporności, nastroju, a nawet zdrowiu psychicznym. Ciągłe zmęczenie przeradza się w brak motywacji do życia, a cicha nerwowość w uzależnienie od leków uspokajających, które same w sobie przynoszą kolejne skutki uboczne. Jeszcze bardziej niepokojące są skutki niedoboru magnezu dla serca. Magnez odgrywa ogromną rolę w funkcjonowaniu układu krążenia. Gdy go brakuje, wzrasta ryzyko arytmii, wahań ciśnienia, a nawet tak zwanych cichych zawałów. U osób starszych, których układ sercowo-naczyniowy jest już bardziej wrażliwy, każda drobna nieregularność może prowadzić do poważnych konsekwencji. Ale to nie koniec. Przewlekły niedobór magnezu uderza też w mózg. Pojawiają się problemy z pamięcią, spowolnione myślenie, trudność w skupieniu się. Często zaczyna się od drobnych zapomnień, ale z czasem narasta niepokój, czy ja nie tracę rozumu? I chociaż wielu sądzi, że to naturalna część starzenia się, w rzeczywistości często jest to sygnał niedoboru ważnych składników odżywczych. Najbardziej smutne jest to, że wiele osób żyje z tymi wszystkimi objawami latami, przekonani, że tak wygląda starość. Ale prawda jest inna. To nie starość. To organizm, który od dawna próbuje dać znać, że coś jest nie tak, a jego wołanie jest ignorowane. Teraz, kiedy już wiesz, jak ważny jest magnez i jak twoje ciało sygnalizuje jego brak, pojawia się pytanie, jak bezpiecznie, skutecznie i naturalnie uzupełnić ten niedobór. Wszystko zaczyna się od diety. Magnez występuje w wielu produktach, które być może już są w twoim jadłospisie, jednak często w zbyt małych ilościach lub zbyt rzadko. Ciemnozielone warzywa liściaste, takie jak szpinak, jarmuż czy rukiew wodna, to doskonałe źródła. Pestki dyni i słonecznika, orzechy włoskie, migdały, a także tradycyjna polska fasola. To wszystko zawiera cenny magnez. Dodanie do obiadu i kolacji porcji zielonej sałatki, garść orzechów jako przekąska po południu, czy owsianka na śniadanie, to proste zmiany, które mogą znacząco poprawić poziom magnezu w organizmie. Nie trzeba przewracać całego życia do góry nogami. Wystarczą drobne, regularne kroki. Ale trzeba pamiętać, że z wiekiem wchłanianie magnezu przez jelita staje się coraz mniej efektywne. Co więcej, wiele leków, które przyjmuje się na co dzień, takich jak diuretyki, leki na nadciśnienie czy środki na zgagę, przyczynia się do jego wypłukiwania z organizmu. Dlatego czasem sama dieta to za mało i warto rozważyć suplementację. Dobra wiadomość jest taka, że na rynku dostępnych jest wiele rodzajów magnezu w formie suplementu.
Do najczęściej stosowanych należą chlorek magnezu, łatwo dostępny i wszechstronny, cytrynian magnezu, idealny dla osób z zaparciami, bisglicynian magnezu, łagodny dla żołądka i wspierający spokojny sen, dimalan magnezu, polecany przy zmęczeniu fizycznym i psychicznym. Który z nich będzie najlepszy dla Ciebie? To zależy od objawów i ogólnego stanu zdrowia. Najrozsądniej jest skonsultować się z lekarzem rodzinnym lub dietetykiem, którzy pomogą dobrać odpowiednią formę i dawkę. Najczęściej rekomendowana ilość to od trzystu do czterystu miligramów dziennie, jednak każdy organizm reaguje inaczej. Dlatego nie należy sięgać po suplementy na ślepo, ani na podstawie tego, co pomogło sąsiadowi czy komuś z rodziny. Ważne jest także regularne nawadnianie organizmu. Magnez potrzebuje odpowiedniej ilości wody, aby mógł zostać dobrze przyswojony i rozprowadzony po całym ciele. Jeśli jelita pracują zbyt wolno, wchłanianie magnezu również jest zaburzone. Wszystko się ze sobą łączy. Kolejna cenna rada – unikać długotrwałego stresu. Stres wypala magnez bardzo szybko, dlatego warto codziennie znaleźć chwilę na spacer, kilka głębokich oddechów przy otwartym oknie, trochę ciszy. Proste rzeczy mają ogromny wpływ na zdolność organizmu do zatrzymywania tego, co mu potrzebne. Uzupełnienie niedoboru magnezu wcale nie wymaga rewolucji. Zaczyna się od jednej decyzji. Dodać więcej warzyw do obiadu, sięgnąć po garść orzechów zamiast ciastek, porozmawiać z lekarzem o możliwościach suplementacji. A potem pojawiają się efekty. Więcej energii, mniej bólu, LepszySen i przede wszystkim więcej radości z życia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tym materiale naprawdę cię poruszyło. Może rozpoznałeś u siebie któryś z tych sygnałów. Może przypomniałeś sobie o kimś bliskim. Mamie, tacie, babci, dziadku, cioci, wujku, kto zmaga się z podobnymi objawami. A może po prostu postanowiłeś, że już dłużej nie będziesz ignorować tego, co twoje ciało od dawna próbuje ci powiedzieć. Jeśli tak, to właśnie teraz jest najlepszy moment, aby podjąć działanie. Pierwsza rzecz, o którą cię proszę, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Podziel się tym nagraniem z osobami, na których ci zależy. Z rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami, z każdym, kto zasługuje na to, by starzeć się z większą jakością życia, mniejszym bólem i większą energią. Czasami jedna rozmowa albo jedno nagranie może zupełnie odmienić czyjeś zdrowie i codzienne funkcjonowanie. Następnie napisz proszę w komentarzu poniżej, które z opisanych sygnałów zauważyłeś u siebie. Czy masz trudności z zasypianiem? Czy dopadają cię nocne skurcze mięśni? A może ostatnio zauważyłeś u siebie więcej napięcia i niepokoju niż zwykle? Kiedy dzielisz się swoją historią, pomagasz innym poczuć, że nie są sami. Razem tworzymy tutaj przestrzeń wsparcia, wymiany doświadczeń i wspólnej nauki. I oczywiście zasubskrybuj ten kanał.
Co tydzień publikuję nowe materiały przygotowane specjalnie z myślą o osobach starszych, z poradami, wyjaśnieniami i konkretnymi wskazówkami, które pomagają żyć dłużej, zdrowiej i spokojniej. Bez komplikacji, bez cudownych obietnic. Tylko sprawdzona wiedza, która może zmienić Twoją codzienność. Dbaj o siebie. Twoje zdrowie to Twój największy skarb.